Światła mocne, rozumiesz, reflektory napierdalają. Nie można, inaczej, należy brać pod uwagę, że skoro wchodzi publiczność, której nie znasz, a jak nie znasz, to wszystko się może wydarzyć. W chuj dojebane reflektory. Istnieje ryzyko, że może jakiś epileptyk być widzem i tam siedzieć, prawda? No i gościu siedzi, obrócił się, światła na niego napierdalają i dostał padaczki. Nawet nie mieli kurwa wsparcia medycznego tam. Taka poważna gala, taka profesjonalna gala, a nawet nie mieli kurwa medyków zamontowanych tam. Przecież powinni być kurwa w takich sytuacjach medycy, nie? Coś się komuś wydarzy, ktoś się kurwa z krzesła wypierdoli na publice, nie wiem. Kurwa, ktoś na publiczności sobie łeb rozpierdoli, bo się nie lubią. No musi być kurwa medyk, a tam chłop kurwa lata, rozumiesz kurwa, napierdala tam kurwa taniec na krześle i nikt kurwa tego po pierwsze nie zauważył, jedynie tylko Marcin Najman, to powinien w ogóle włodarz jako pierwsze to zobaczyć. No ale dobra, tu szacunek dla Najmana, bo kurwa zareagował jako jedyny i wstał z krzesła i poszedł do tego chłopa, żeby mu pomóc, a reszta zawodników kurwa siedzi. Siedzą se jak dupy kurwa, siedzą se i chuj. Siedzą se zawodnicy, włodarze sobie siedzą. Niech się rzuca na fotelu, chuj tam, nie? I siedzą i nic kurwa, nikt nie reaguje. A Marcin Najman odsunął kurwa krzesło i poleciał do tego chłopa, żeby mu pomóc. Zero przygotowania, zero profesjonalizmu. Nawet 1% bym nie dał. <clears throat>
Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.